Cześć! W ramach poszukiwania ciekawych narzędzi w Excelu, które są nieco ukryte i mniej popularne, przyjrzymy się dzisiaj, jak działa aparat fotograficzny. Posłużymy się danymi z innego filmu na temat zarządzania domowym budżetem. Zachęcam do obejrzenia tamtego filmu, aby zobaczyć, jak w efektywny sposób można zarządzać domowym budżetem i jak przygotować narzędzie do tego. Jak również zachęcam do obejrzenia pierwszego odcinka z serii ciekawostek dotyczącego tego, co zrobić, aby Excel przemówił. Opcję aparatu fotograficznego, o którym będziemy dzisiaj mówić, włączymy w tym samym miejscu, co czytanie komórek z poprzedniego odcinka. Klikamy z prawej strony na pasku szybkiego dostępu i wybieramy More Commands, więcej poleceń, a następnie na samej górze wybieramy wszystkie polecenia, All Commands, a następnie musimy zjechać do litery C i wybrać opcję camera, a w wersji językowej polskiej aparat fotograficzny, a następnie przenieść to narzędzie do prawego okna. Klikamy Dodaj, a następnie OK, potwierdzamy. Po czym, jak widzimy na samej górze, opcja aparatu fotograficznego pojawiła się na naszym pasku szybkiego dostępu. Teraz aparat fotograficzny jest aktywny i możemy z niego skorzystać. Zaznaczamy obszar, który nas interesuje i klikamy przycisk aparatu u góry, a następnie wybieramy miejsce, w którym chcemy umieścić nasze zdjęcie. Przejdziemy sobie do drugiej zakładki i w wolnym polu klikniemy, po czym nasze zdjęcie zostanie umieszczone tutaj w drugiej zakładce. Zdjęcie to możemy również przesuwać w dowolne miejsce. I co jest tutaj bardzo istotne, w momencie, gdy w naszych danych źródłowych zmienią się wartości, to pojawią się one również na naszym zdjęciu. Spójrzmy teraz na inny przykład skorzystania z opcji aparatu. W innej zakładce, w komórce A dwa na samej górze, możemy z listy rozwijanej wybrać interesujący nas wydatek, na przykład wybierzmy oszczędności, które pojawią się również w zakładce obok, w ukrytej komórce, którą teraz sobie odsłonimy. W komórce B dwadzieścia sześć widzimy ten rodzaj wydatku, który wybraliśmy w zakładce obok, a wartość dla tego wydatku Excel wyszukuje na przygotowanej, wyszukuje z przygotowanej wcześniej listy w trzeciej zakładce. W związku z tym zróbmy sobie teraz zdjęcie tych dwóch komórek i umieśćmy je w trzeciej zakładce, po czym możemy zmienić sobie rodzaj wydatku i na naszym zdjęciu widzimy, jak zmieniają się wartości. Poprzez zastosowanie formatowania warunkowego w komórce C dwadzieścia sześć w drugiej zakładce kolor tej komórki zmienia się w zależności od wartości, która się w tej komórce znajduje. Formatowanie zostało tak ustawione, że wartości powyżej od zera do pięciuset złotych są w kolorze zielonym, następnie powyżej pięciuset złotych w kolorze pomarańczowym i od kwoty ośmiuset złotych w kolorze czerwonym. W związku z tym, wybierając na przykład kredyt, który ma wartość na naszej liście tysiąc pięćset złotych, <clears throat> Komórka zmienia swój kolor na czerwony. Jeżeli ten odcinek się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków.